Słowa Ewangelii według Świętego Jana. Jezus odszedł z Samarii i udał się do Galilei. Jezus wprawdzie sam stwierdził, że prorok nie doznaje czci we własnej ojczyźnie. Kiedy jednak przyszedł do Galilei, Galilejczycy przyjęli go, ponieważ widzieli wszystko, co uczynił w Jerozolimie w czasie świąt. I oni bowiem przybyli na święto. Następnie przybył powtórnie do Kany Galilejskiej, gdzie wcześniej przemienił wodę w wino. A był w Kafarnaum pewien urzędnik królewski, którego syn chorował. Usłyszawszy, że Jezus przybył z Judei do Galilei, udał się do niego z prośbą, aby przyszedł i uzdrowił jego syna. Był on już bowiem umierający. Jezus rzekł do niego: Jeżeli nie zobaczycie znaków i cudów, nie uwierzycie. Powiedział do niego urzędnik królewski: Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko. Rzekł do niego Jezus: Idź, syn twój żyje. Uwierzył człowiek słowu, które Jezus powiedział do niego, i poszedł. A kiedy był jeszcze w drodze, słudzy wyszli mu naprzeciw, mówiąc, że syn jego żyje. Zapytał ich o godzinę, kiedy poczuł się lepiej, i rzekli mu: Wczoraj około godziny siódmej opuściła go gorączka. Poznał więc ojciec, że było to o tej godzinie, kiedy Jezus rzekł do niego: Syn twój żyje. I uwierzył on sam i cała jego rodzina. Ten już drugi znak uczynił Jezus od chwili przybycia z Judei do Galilei. Oto słowo Pańskie. Jeżeli nie zobaczycie znaków i cudów, nie uwierzycie. Jezus zwraca się do tego urzędnika królewskiego w sposób bardzo twardy. Dlaczego? Dlatego, że widzi jego serce. Ten urzędnik królewski <clears throat> szuka Jezusa, bo jego syn choruje. Pewnie był już u wielu lekarzy, którzy za bardzo nie mogli mu pomóc. I jak usłyszał, że ten Jezus, który ma moc uzdrawiać wszystkich ludzi, jest w Galilei, no, będąc dobrym ojcem, szuka dla swojego syna uzdrowiciela. Ma do Jezusa interes, po prostu. Gdyby jego syn nie chorował, prawdopodobnie nie miałby powodu, żeby szukać Jezusa Chrystusa. Nie potrzebowałby go. Można by powiedzieć, że on chce prowadzić biznes z Jezusem. Ale Jezus nie. On nie chce z nami prowadzić biznesu. Jezus nas kocha. On nie chce, żeby relacja między Nim a nami była oparta na interesie, ale żeby była miłość. A miłość to zupełnie coś innego niż interes. Jeśli ja kocham kogoś, yy, chcę z tą osobą przebyć jak najdłużej i to bez przymusu, spontanicznie.
Bez interesu. A jeśli ja kocham kogoś i ta druga osoba też mnie kocha, też nie potrzebuję cały czas znaków i cudów, czyli potwierdzeń jej miłości. Po prostu wierzę jej, ufam tej osobie. Prawdziwa miłość jest oparta na wzajemnym zaufaniu, a nie na interesie. A Jezus chce wzbudzić w tym urzędniku królewskim miłość do Niego. A zatem zaczyna od wiary. Zobaczcie, Jezus nie spełnia prośby tego urzędnika w ten sposób, w jaki ten urzędnik sobie wyobrażał. Ten urzędnik mówi: Panie, przyjdź do mojego domu, zanim umrze moje dziecko. Uzdrawię go, przyjdź do mnie, uprawię swoją magię i uzdrawię go. A Jezus mówi do niego: ja donikąd nie pójdę, nie przyjdę do ciebie do domu, nie muszę. Ja ciebie kocham, dlatego tu i teraz uzdrawiam twojego syna. Nie muszę do ciebie przyjść. Ja kocham ciebie teraz i teraz uzdrowię ci twoje dziecko. Uwierz mi, wracaj do domu. Jezus zaprasza tego urzędnika do wiary, do wiary w Niego. Nie daje mu od razu konkretnego znaku, że On go kocha, że e, spełnił jego prośbę, ale zaprasza go do wiary. Uwierz mi, wracaj do domu. Ja ciebie kocham, już uzdrowiłem twojego syna. I teraz ten urzędnik stoi wobec wyboru, albo uwierzyć Jezusowi, albo się buntować. Jezus, drogi Jezusie, dlaczego nie przychodzisz do mnie do domu? Dlaczego nie zachowujesz się tak, jak mi się wydaje, że powinieneś? Dlaczego nie spełniasz mojej prośby tak, jak ja chcę? No, Pismo mówi, że człowiek uwierzył w słowo Jezusa. I w nagrodę za to otrzymał później ten znak konkretny, ten cud, o który prosił. Rzeczywiście, jego syn uzdrowił. I od tego momentu nie tylko on, ale i cała jego rodzina, wszyscy zaczęli wierzyć w Jezusa Chrystusa i zaczęli Go kochać. Nasza postawa jest bardzo często podobna do urzędnika. Czyli my też przychodzimy do Jezusa, bo mamy interes. Przychodzimy z naszymi prośbami, z naszymi potrzebami i prosimy Jezusa o znaki i cuda. O takie znaki i cuda, jakie my chcemy, żeby mieć potwierdzenie, że On nas kocha. I to zdradza, co się kryje w naszym sercu, że mamy właśnie interes do Jezusa. A Jezus chce nas prowadzić do miłości. To jest Wielki Post, więc jest dobry czas, żeby nawrócić się i prosić Jezusa Chrystusa, żeby wzbudził w naszym sercu nowy sentyment do Niego. Jezu Chryste, daj mi miłość do Ciebie. Daj mi pragnąć przebywać z Tobą. Możemy w tym czasie Wielkiego Postu prosić o dar nawrócenia dla nas.
Yy, o taki dar, żeby Jezus zmienił nasz sposób modlenia się do Niego, nasz sposób zwracania się do Niego, żeby dał nam Jezus Chrystus w sercu pragnienie przebywania z Nim, spełniania Jego woli. Żebyśmy przestali szukać tylko swojej woli. A Jezus Chrystus, który zna bardzo dobrze nas, zna wszystkie nasze potrzeby, nasze prośby, jeszcze wcześniej, zanim Jemu przedstawiamy, na pewno, jak w przypadku urzędnika, nie pozwoli, żeby zabrakło nam dowodów Jego troski, Jego miłości do nas.